Drodzy parafianie, z okazji świąt Zmartwychwstania Chrystusa chcemy razem z księdzem Krzysztofem przekazać Wam serdeczne życzenia. Jak wiemy z Ewangelii, pierwszym darem Chrystusa Zmartwychwstałego jest pokój. Powiedział apostołom: pokój wam. I tego pokoju naszych serc chcemy Wam wszystkim życzyć, tak na co dzień, pośród różnych trudów, strapień, cierpień. Niech Zmartwychwstały Was umacnia, błogosławi. I chcemy, by te życzenia do wszystkich dotarły, do każdej rodziny, do chorych, cierpiących, przeżywających różne trudności, kryzysy. Pan prawdziwie zmartwychwstał.
Stoimy z księdzem Pawłem w miejscu, które nie jest przypadkowe, przy chrzcielnicy. Chrzcielnicy szczególnej, bo chociaż jest to chrzcielnica w naszym kościele, który jest współczesny, to ta chrzcielnica jest świadkiem historii, pięknej historii. Jest na niej wyryta data 1678 rok, chrzcielnica XVIII-wieczna. To miejsce jest szczególne, dlatego że święta wielkanocne przypominają tajemnicę Chrztu Świętego. W tradycji chrześcijańskiej od starożytności na Wigilii Paschalnej udzielano chrztu. Do dzisiaj, jeśli jest taka możliwość, jeśli są osoby do chrztu, na Wigilii Paschalnej można tego chrztu uroczyście udzielić. Ksiądz Paweł tak pięknie mówił o pokoju, który jest darem Chrystusa Zmartwychwstałego. Ten pokój wypływa z tego źródła, ze źródła chrzcielnego. Człowiek ochrzczony jest źródłem pokoju. Niech te święta wielkanocne będą czasem powrotu dla nas wszystkich do tego źródła chrzcielnego, abyśmy, pamiętając, że jesteśmy dziećmi Bożymi, odrodzonymi w wodzie chrztu, zanurzeni z Chrystusem w śmierci, by z Nim zmartwychwstać. Niech te święta będą czasem, abyśmy jako dzieci Boże ochrzczeni byli świadkami pokoju tam, gdzie jesteśmy. I tego z całego serca wszystkim życzymy.